Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Tomasz Kupren. Prowadzę sklep Łowisko kropka net oraz M K Quattro. Łowisko kropka net od zeszłego roku, od czerwca, jest oficjalnym dystrybutorem marki M K Quattro w Polsce. M K Quattro to jest firma z wieloma tradycjami, firma trzydziestoletnia, firma, która produkuje słynne kosze na czterech nogach. Firma mieści się we Włoszech, niedaleko Werony, niedaleko Wenecji. Można łatwo znaleźć w miejscowości Kolonia Veneta. No i cóż, przejdźmy do prezentacji tego kosza. Tak jak wspomniałem, kosz M K Quattro jest na czterech nogach. Można się dziwić, dlaczego tylko cztery nogi, ale cztery nogi są właśnie opatentowane przez tą firmę. Jak za chwileczkę pokażemy, są numery patentów nie tylko do nóg, ale wiele rozwiązań tej włoskiej firmy, które sprawiają, że jest to produkt oryginalny, niepowtarzający się i co najważniejsze, niemożliwe do, na tą chwilę do podrobienia przez azjatyckie firmy. Kosze na czterech nogach można spotkać w innych włoskich firmach, jak Colmic, jak Maver, jak Tubertini, ale te kosze były właśnie robione w tej firmie, w firmie M K Quattro. Przed nami kosz, który nazwałem Polski Orzeł. Dlaczego Polski Orzeł? No, marka M K Quattro ma swój kosz Italia. Ja, można powiedzieć, zazdrościłem im troszkę, tak, bo Italia to jest flagowy kosz sprzed dwóch lat w M K Quattro, który jest pięknie udekorowany w ich barwy narodowe, tak? Zieleń, niebieski. Nie ukrywam, że moim marzeniem od początku było stworzyć coś takiego, co będzie bardzo oryginalnego w kraju, co będzie miało bardzo wysoką jakość, coś, czym można się będzie szczycić i, i, i być z tego dumny. We współpracy z kolegami we Włoszech, można powiedzieć, zaprojektowaliśmy i oni wykonali ten kosz. Kosz jest na ramie bardzo popularnej serii koszy Mustang z tymi charakterystycznymi otworami, ale został udoskonalony. Na moją prośbę został udoskonalony ten kosz i przede wszystkim został poszerzony podnóżek z pięćdziesięciu do pięćdziesięciu czterech centymetrów. To jest bardzo kluczowa sprawa ze względu na duży komfort. Różnica niby tylko czterech centymetrów, ale jak ktoś usiądzie, zobaczy, to robi różnicę, bo daje nam dużo więcej możliwości podczas łowienia. Jest również bardziej stabilny, chociaż i tamtym stabilności nie brakuje. Kolorystyka M K Quattro tego kosza Polski Orzeł jest stonowana, powiedziałbym. Czerń, biel oraz wstawki, wstawki polskie. Są to napisy z tyłu kosza Polska, z boku Poland. Z tyłu również mamy M K Quattro oraz łowisko kropka net. No i piękny na środkowym podejście, że tak powiem, orzeł, tak? Polski orzeł z naszego herbu w pięknym antycznym złocie, który, który bardzo ładnie się mieni i prezentuje dumnie. Co jeszcze o tym koszu? Kosz posiada poziomice, trzy poziomice, które ułatwiają nam rozstawienie kosza na nierównym terenie szybko i sprawnie, tak żebyśmy siedzieli wygodnie. Inna sprawa to są bardzo już znane i cenione, em, siedziska, tak? Siedziska żelowe, kilkuwarstwowe, wyprofilowane dodatkowo, dzięki temu jest bardzo wygodnie i nawet podczas bardzo długiego wędkowania, dziesięciogodzinnego lub dłuższego, e, nic nas nie boli, tak? To już jest sprawdzone, ponieważ koledzy wędkują na maratonach, na tych siedziskach, które są w różnych, w innych koszach i naprawdę nie trzeba obrotowego siedziska, żeby było wygodnie. Oczywiście były sugestie, zróbmy kosz z obrotowym siedziskiem. Proszę mi wierzyć, to nie jest potrzebne nam do wygodnego łowienia. Do go-, wygodnego łowienia jest potrzebny nam, nam wygodny, wygodne odparcie pod pupą, które gwarantuje nam komfort. Proszę samemu sprawdzić i wtedy można obrotowe oparcia, z siedzenia z oparciem zostawić w domu. Moduł kaset został powiększony o kasetą, kasetę boczną, która jest dwustronna, z blokadą, ona nam się nie otworzy, a możemy wygodnie, dowolnie wysuwać z prawej lub z lewej strony. Kaseta na zestawy lub drobne akcesoria. Tu jest kawałek powierzchni plus tutaj, także kilka dobrych centymetrów. Opatentowane zatrzaski, które nam się nigdy nie połamią, odskakują, nawet jak się zagapimy. Następnie kolejna kaseta, też na akcesoria czy zestawy. No i dwie szuflady frontowe. Długie, głębokie szuflady zamykane, blokujące się na magnes. Kosz wyposażony jest w dwa otwory boczne do montażu układu transportowego. Układ transportowy można sobie zobaczyć na stronie łowisko kropka net lub M K Quattro. Komfortowy układ jezdny, który daje nam dużo frajdy i lekkości w przemieszczaniu się. Na froncie mamy również otwór do mocowania układu jezdnego.
Z racji tego, że kosz posiada tylko cztery nogi, wyposażony został w dodatkowe imitacje nóg o profilu trzydziestu sześciu milimetrów, do których możemy mocować dowolne akcesoria, półki boczne, fajki i tym podobne. One oczywiście są regulowane w wysokości. Jeśli ktoś ma potrzebę, też można zrobić, można włożyć redukcję i nawet włożyć swoją nogę o mniejszej średnicy dwadzieścia pięć czy trzydzieści milimetrów i dostosować akcesoria, które aktualnie posiada. To też nie jest problemem. Kosz posiada cztery nogi teleskopowe, każda z nich o średnicy trzydziestu sześciu milimetrów, wysuwane pięćdziesiąt centymetrów. Każda z nich posiada stopkę, którą można dowolnie obracać, która się dostosuje do gruntu, ale jeśli mamy ochotę, możemy ją zablokować. Wtedy ona jest w tej pozycji, którą ją zablokowaliśmy. Tak ona chodzi, tak można zablokować. Bardzo wygodne i funkcjonalne. Konstrukcja kosza jest bardzo stabilna. Nie ma potrzeby sześciu nóg. Proszę wierzyć, że cztery nogi w zupełności wystarczą, żeby komfortowo siedzieć, a co najważniejsze, co za chwilę pokażę, można go bardzo szybko rozłożyć. To jest ważne, nie tracimy czasu na regulowanie sześciu nóg, mamy tylko cztery nogi. Cztery nogi, cztery kroki przed konkurencją. To jest właśnie hasło M K Quattro. Chciałem pokazać Wam, jak ten kosz jest stabilny. Moja waga na tą chwilę to jest sto sześć kilo. Kosz jest na rozsuniętych nogach. Wchodzę. Uprzedzam, że oczywiście grunt tutaj jest dość grząski, tak? Inaczej jest na twardym. Ale ja mogę sobie na nim spokojnie stać, skakać. Śmiało może ktoś do mnie jeszcze wejść. Ten podnóżek dwieście kilo wytrzyma nawet na rozsuniętych nogach. To nie jest jakiś wielki problem. Cztery nogi dają nam olbrzymią przewagę nad koszami z sześcioma nogami, ponieważ jest to dużo łatwiej do rozstawienia w trudnym terenie, dużo szybciej. Trzy poziomice, cztery nogi teleskopowe każda, także komfort jest olbrzymi. Specjalna konstrukcja ramy, podnóżka gwarantuje nam to, że kosz jest bardzo stabilny i bardzo trwały. To są kosze na lata. Kosze, które, które są tak zaprojektowane i wykonane, co warto jeszcze raz podkreślić, w Europie, we Włoszech. Nie ma tutaj chińskiej produkcji, tak, która jest masowo zalegana, masowo zalewa nas chińska produkcja w Polsce. Tutaj mamy europejską produkcję, która naprawdę jest doskonale wykonana.
O, mogę nawet holować, tego jeszcze nie grali. O, cztery kroki przed konkurencją. M K Quattro. O, dobra faza. Na koniec pokażę, chciałem pokazać też, jak ten kosz można szybko złożyć i rozłożyć. Kosz jest rozłożony. Warto zwrócić uwagę, bardzo wygodne, szerokie zaciski nóg. One są tak zrobione, że nie jest to mm, byle jakość. To nie dotyka sama śruba nogi, tam jest cały mechanizm, również opatentowany, który ma nam gwarantować właśnie stabilię, stabilizację na pełnym rozłożeniu. Ja to robię powoli, ale proszę zwrócić uwagę, to jest y, ząbkowane. Dzięki temu nawet jak jest mokro, jest łatwo złapać i można to sobie spokojnie dokręcić. Charakterystyczne jest również to, że tu są, tak jak właściciel jest fanatykiem marki Mustang samochodowej, te pokrętła są właśnie na wzór felg Mustanga. Zaciski oczywiście również do podnóżka. Kosz jest bardzo lekki, wykonany z wysokiej jakości aluminium, duraluminium, dlatego jego trwałość jest bardzo duża, z wysokiej jakości plastiku, z dodatkowym modułem, tak jak teraz, waży szesnaście kilogramów. Jeśli odejmiemy jedną kasetę, bo mamy taką możliwość, wtedy kosz waży czternaście kilogramów. Bardzo lekki, można go transportować bez układu transportowego, też można na sporą odległość przenieść i tak naprawdę nie jest to męczące. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie wszystkich fanatyków wędkarstwa, zwłaszcza wędkarstwa wyczynowego. Kosz polecam dla zawodników łowiących zarówno tyczką, jak i federem lub do innych dyscyplin w wędkarstwie. Kto sobie do czego wymarzy, żeby łowić wygodnie, estetycznie i szybko. M K Quattro, cztery kroki przed konkurencją.